No hejka, witam wszystkich. Bardzo serdecznie zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek Dessims 4 Challenge 100 dzieci. Wiem, że czekaliście, także już jestem i nagrywam, co się dzieje w naszej rodzince. Zobaczcie, jedzą sobie ładnie śniadanko, za chwilę dzieciaki do szkoły wyruszają, ale zanim to, kto się stęsknił, za 100 dzieci, łapka w górę, zdrówko, piję sobie soczek. No i pięknie. I pokażę Wam, co się zmieniło w domku. Także automatyczne przełączanie. Wszystkie światła, wyszedł nowy pakiet do gry być rodzicem. Ja mam z tego taką serię, więc tam tak naprawdę wszystko pokazuję, ale w domu zmieniły się rzeczy. Eee, pokażę Wam, czy ja zrobiłam wszystkie światła, chyba automatyczne przełączanie. Ach, późno nagrywam, więc tak to jest. Aha, wszystkie światła, i teraz trzeba włączyć je. Włącz. Włącz wszystkie światła, dobra, fail. Eee, u chłopaków. Właściwie jednego chłopaka dorosły, nastolatkę mamy. Jak na, jakiego nastolatka? No, dziecko to jest małe dziecko, a nastolatkę mamy, dziewczynę. Dla naszego Tadeusza zrobiłam remont pokoju. Ten poprzedni wyglądał tak dość średnio, także możecie teraz zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj musimy pozdejmować te obrazki, to na pewno jeszcze się tym nie zajęłam, ale jeżeli chodzi o nowości w pokoju, to tak. Tapeta nowa, łóżko nowe, tutaj stolik z klockami z tego właśnie nowego pakietu. Tu takie krzesełka. U dziewczynki, czy coś nowego? Nie. U dzieci, czy coś nowego? Nie. Ale łazienka się zmieniła. Zrobiłam łazienkę z zielonej na niebieską zmieniłam taką turkusową. W salonie mamy jeszcze słuchajcie nowe kanapy. I mamy tutaj taką tablicę, ale to za chwilę wszystko powiem. A tu się łazienką mamy trochę zmieniła, takie tu perelki. Szafka trzeba umyć nocnik, także dobra. Zaczynamy, co się dzieje u moich dzieci. Zaraz wam pokażę ich nastroje. Pięknie. Nasza nastolatka Eugenia w bardzo dobrym nastroju. Basia jeszcze kończy jedzenie zaraz będzie dobrze się czuła. Tadzik je też nie, Tadziuk już zjadł i nasze maleńkie Marcel y, i Tymon właśnie sobie jedzą dobrze. Y, mama, ty tutaj nie gadaj z malutkim zaraz, wrócisz laurka, choć, choć. Trzeba tutaj y, kosmo, to kosmo płacze? Nasze kosmiciątka, także nakarmimy może. A a propos małych właśnie dzieci w kołysce, dzięki pakietowi Być Rodzicem mamy taką fajną nową opcję. Musicie właśnie zerknąć na poprzedni yy, odcinek, z, ostatni odcinek, znaczy to nie jest ostatni, ale ten, co się pojawił ostatnio z tej serii, mojej miniserii Być Rodzicem, bo tam pokazałam właśnie, co się zmieniło, jeśli chodzi o malutkie dzieci. Dobra, wy wyruszajcie do szkoły wszyscy, hallo! Obijają się, ja nie wiem, do szkoły. Raz do szkoły. Basia, coś tu się rozgląda, nie wiem, o dwa, trzy, Tadzik idzie do tej szkoły, już poszedł, wyszedł z domku, e, dobrze, a nasza Laura zostanie dzisiaj z dziećmi, tutaj karmi coś, dzieci poszły do szkoły, e, teraz namka, czekajcie, to jest Kosmi i Kosmo, przecież nakarmiłaś go, nie wiem, może pokołysz? Osiągnięty trzeci poziom umiejętności myślenia, dobrze. I teraz mamy jeszcze nową umiejętność, y, czyli umiejętności wychowawcze. Będziemy to na pewno szkolić. Przy okazji tutaj właśnie jako na dzieci się zajmuje, to wszystko ładnie leci. Nie wiem o co tutaj chodzi. Czy ty karmisz te dziecko? Chyba nie. Oj, i ta te też zaczęła płakać, także no nieźle tu się dzieje, pozaznaczam, żeby uczyli się pilnie i słuchajcie, jak na razie nie zachodzimy w ciąży, poczekamy aż dzieciaki wrócą ze szkoły, bo nie mamy miejsca, jak e, Genia, a Genia na pewno będzie, słuchajcie, już no jest piątkowa, także na bank wróci z awansem ze szkoły, to wtedy będzie po prostu mogła e, Laura zajść w ciąży, bo ją wyprowadzimy z domu. Co się u Marcelka dzieje? Marcelku, Marcelku, mój kochany, twoje... Chodzi, chodzi, ćwiczy sobie poruszanie, ale wyobraźnia to jest jego najlepsza strona, więc dam Ci tutaj tableta i chodź tutaj, e, rysuj z Lamą, o możesz porysować. E, jeżeli chodzi o Tymonka, bawi się tutaj. Dobrze, to baw się, sam sobie wybrał tą zabawę, nie wiem co tutaj robią drinki w ogóle. A, drinki chyba usunęłam, dokładnie, usunęłam drinki, bo tutaj cały czas Laura przychodziła pić. Co ty robisz? Chcesz się bawić? Ja nie wiem, właśnie po tych nowych pakietach to dorośli chcą się bawić takimi rzeczami. A dla Laury mamy dzisiaj oczywiście zajęcia, czyli wyczyścić. i zaraz dzieci może się pobawić. Właśnie może im jakąś książkę przeczyta. O! Czytaj! Czytaj małemu dziecku i niech będzie to, słuchajcie, Świnka, szarloty, wiem, że Pepa jest bardzo popularna cały czas. Pepa to już jest od jakiegoś czasu, wszyscy Pepe oglądają. Także dajcie znać, czy znacie kogoś, kto ogląda Pepe? Może macie mrodsze, młodsze rodzeństwo, które właśnie Pepkę ogląda. No i tutaj właśnie postawiłam śmietniczek jeszcze. Tego chyba nie widzieliście, do kogo dzwoni telefon? te Laury? Eee, Pawia choroba. Tadeusz się rozchorował, zwymiotował na szkolnym korytarzu na oczach innych oczach. Teraz jest u pielęgniarki. Przeprowadź kompleksowe badanie lekarskie. Udzieliła przedstawicielom szkoły porady na temat, jak poradzić sobie z sytuacją. Uhu! Właśnie to są takie nowe rzeczy związane z tym. Także leć do swoich dziecioczków. A ten mały tutaj na tablecie siedzi. Czas skończyć tego tableta, bo mama będzie czytać. Także koniec. A ją ja wy, kto to śpi. A to moje kosmitki. Poczta doręczona, już się boję, bo robiliśmy trochę remont w domu. Oj, automatyczne przyłączenie trzeba zrobić. 13 tysięcy! Oh. Mamy mało kasę. słuchajcie, nie wiem. Do wyposażenia troszeczkę rzeczy pochowałam, więc najwyżej będziemy sprzedawać, ale to jest bardzo duży dom, oświetlony nieźle. Oj, nie. Dzieci mi tu płaczą. Słuchaj opowieści. Mamuśka, poczekaj chwilę, poczekaj. Coż tu się dzieje u ciebie? kosmi? Pokołysz. Znów telefon dzwoni to ze szkoły. Zasłużona nagroda Ogienie zdobyła szkolną nagrodę. Lepiej jej wręczyć na oczach klasy czy na osobowości? Na oczach całej szkoły. Tutaj mamy tylko jedną rzecz do wybrania, nie wiem o co chodzi. Także tak to? O, za książki dostaliśmy trochę kasy, także fajnie. Otrzymała nagrodę króliczek. W wyposażeniu ma fajnie. Nie możemy teraz tego sprawdzić. Czy moje dzieci tam już siedzą, czekają? Chodź, pogadaj sobie z braciszkiem maleńki. Chodź, chodź, chodź tutaj. Pogadajcie, rób zabawne miny i obejmij czule, o. Moje, moje chopaki, moje. Ej, ale ja tak się zastanawiam, czy ktoś tutaj przypadkiem nie ma urodzin? Czekaj, bo tu kosmi dalej płacze. Czemu ty siedzisz i się bawisz? Jak twoje dziecko tu Wytłumaczcie mi to, bo nie rozumiem! Matka, wariatka w tym domu. Kto do tego momentu filmu, niech wariatka w komentarzu, bo co to się. co tu się dzieje, to jest niemożliwe. Hmm. Przez to płakać w końcu. I zaraz będziemy chyba mieli drugi poziom umiejętności wychowawczych. Tak mi się wydaje. Patrzcie, jakie moje dwa słodziaki. A miałam zobaczyć, czy Tyman nie ma urodzin przypadkiem. Pokażcie go. Zero, czyli je jeszcze można poczekać chwileczkę. Jak się może wyświetli jakiś dalszy komunikat. Już mi przesą płakać. Nie. Teraz kolejny. Oj, No i znowu do tych zabaw. Nie wiem, no nakarmiony był. Pokołyszymy jeszcze trochę. Masakra, co? Drugi poziom umiejętności wychowawczych. I można udzielać właśnie różnych lekcji dzieciom. Różnych rzeczy uczyć. Zobaczmy jakie mamy tu możliwości wychowawcze. Naucz słowa, przepraszam. Potem ciebie nauczymy słowa. Wychowawczy naoczsować, e, przepraszam, coś tam dziękuję. E, a ty, co tutaj robisz? Chcesz się wykąpać. Oj, ja nie wiem. Mama musi musicie wykąpać. Dobra, weź sobie tego tabletę. A gdzie on jest? Nie ma? To baw się tutaj. Na chwilę. Pokażcie. Rozstrzyganie konfliktów. A! Jak się cieszy! Ale zobaczcie, jaka laurka chuda. Zjadła lody chyba dwa razy, no schudła mega. Jak sobie zobaczycie w poprzednim odcinku jak ona wyglądała, to łapie się za głowę. Hi, hi, hi. Moje kochane. Także muśka spędzi sobie dzisiaj dzionek z dziećmi. Wiecie co? Może niech ona na razie nie będzie uczyła kolejnego dziecka tych słów. Niech ona coś gotuje, bo nam się chyba kończą rzeczy w lodówce i nie będziemy mieli w ogóle jedzenia. No dokładnie. Mamy tylko ten homar, co nam zostało go mało. No dobra, no to gotujemy. Cóż by to wybrać? A może jakieś wykwintne? Nie, nie mamy kasy kurde na wykwintne, bo trzeba zaraz... Nie. Wszystko po kolei. Trzeba na początku zapłacić rachunki, żebyśmy wiedzieli, że mam kasy. Już się trochę pogubiłam. Oj, za dużo tu się dzieje. Dobra, weź chodź tu się pobawisz z braciszem. Dawaj, dawaj. Baw się lalkami. O, dołącz się do zabawy. No i pięknie. Czy te dzieci w ogóle mogą te klocki układać? Nie mogą. A czy mogą się bawić? Tu są jeszcze jedna taka zabaweczka. Mogą tym się bawić czy nie? Nie, to tylko dla starszych. Dobra, mamuśka, podejdź teraz tutaj. Ja tutaj sprzedaję teraz wszystkie naczynia. Nic się nie może zmarnować, bo jak mówię, mamy mało kasy, tylko 5 tysięcy. Nie, nie sądziłam, że y, no, jesteśmy, że tak powiem, na końcówce, biorąc pod uwagę ilość dzieci, y, ile już zostało urodzonych w tej serii, no to nie spodziewam się, że będziemy na takim małym stanie pieniędzy. Zawsze to jakieś miliony były. To jakieś jedzenia w ogóle zostały. Nie marnujmy ich, może jeszcze ktoś się zje. Dobra, więc gotujemy. I może teraz coś po taniości po prostu zrobimy, tak myślę. Ehm, spaghetti, o, można zrobić spaghetti. No i to jest takie w miarę tanie jedzenie, akurat będzie na obiad. Czy wszyscy się uczą pilnie w tej szkole? Tak. No to mamuska gotuje, dziecioczki moje kochane bawią się razem lalkami. Jeszcze ciasto robimy, ponieważ jak córka wróci ze szkoły, to muszą być ciasto gotowe, bo wszystkie są potwierane. Tutaj jeszcze dodałam taki... Ta Laura jeszcze robi ciasto, ponieważ jak córka wróci ze szkoły, to będzie miała najprawdopodobniej urodzinki, a wszystkie ciasta są po prostu pozaczynane, nie mamy gdzie wstawić świeczek. W kuchni jeszcze dodałam taki nowy talerz i chlebak. Tutaj, jak widzicie, właśnie te kanapy. Nie wiem, czy to dokładnie w ogóle pokazałam. Tam się mega podoba. Tak! Piękna! Tu te zabawki, tu coś, tu coś. Możemy od razu powywalać. Ej, ej, ej! Ktoś mi tam płacze. Poczekaj, poczekaj, jesteś zainspirowana, wszystko rozumiem. Ale dziecko mi tutaj płakuje. Trzeba, e, nie wiem, pokołysać. Oj, przydałby się tu jakiś facet do pomocy. Powiem wam tyle, naprawdę. Dobra, chowamy to wszystko. Obydwoje mi płaczą naraz, moje bliźniaki. Co moje chłopaki robią? Ten się położył spać, super. Higieny mu brakuje, a ten na tablecie pyka. A co robisz na tablecie? Graż w grę. I co ci leci, jaką umiejętność? Poruszenie się. Myślę, że jednak tą wyobraźnię lepiej byłoby, gdybyś rozwijał. Tadeusz chce zaprosić kolegę ze szkoły. No, zapraszaj. Basia jeszcze chce? A to ten sam kolega, dobrze. Maleńki, masz to w wyposażeniu? To dawaj tą wyobraźnię. Rysy z lamu. Czekaj, czekaj. I teraz jeszcze mamuśka tego pokołysz O, o, o. Kołysz. Wróciła do domu ze szkolnym projektem, ale ty już nie musisz tego robić, bo masz poprawę szkolnych. O, no to pięknie. Co tam? Nie, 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 poczekaj, siadaj. Siadaj tutaj, bo mama się zajmie dzidziunkiem, wiesz? To musisz to zrobić. Pokażcie kolegę. Kolega tu puka. Czemu go nie, nie zaprosiłeś do środka? Baw się w udawanie, pobawcie się. No i widzicie, musiała tu przyjść Gienia. Co się z nią stało? Traktuj mnie poważnie! Jestem w takim wieku, że mogę wychodzić gdzie chcę, co robić. Czy chcesz zacząć mnie tak traktować jak osobę dorosłą? Zawsze będziesz moim dzieckiem. Musisz jeszcze trochę urosnąć. Zawsze będziesz moim dzieckiem. To wyznaczamy. Dobra. Laura, ty weź się zajmij tym czym? Ja nie wiem. Kołyszy. Ja nie wiem czemu ty w ogóle nie klikasz. Dobra, a ja tymczasem... Nie, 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 rusz, nie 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 rusz. Nie, rusz. Widzicie, wszystkie dzieciaki mi tu chcą przychodzić do tego dziecka, tylko nie mama. Młyn! Młyn edition. Dobra, i e, ja tak patrzę. Czy są te poprawy ocen? To jest nagroda króliczek. Tutaj jest jej pokój jako nastolatki. Trochę ciemno, to nic. Ale możemy postawić tu gdzieś tego królika, zmieści on się nam tutaj gdzieś. Jaki wielki w ogóle. Wow! Dobra, e, szkolny projekt to ci nie będzie potrzebne, ponieważ jesteś szóstkowa, więc robimy urodzinki i wyprowadzamy ją. E, Szóstkowa jest również Basia, tego się nie spodziewałam, czyli Basia teraz jest nastolatką, przejmuje ten pokój na górze. Czwórkowy jesteś dobrze, czyli mamy dzisiaj urodziny dziewczynek. Ok, otwieramy ciacho. Jakie ciacho? Lodówkę, pik pik. No i robimy urodzinki, proszę cię bardzo. Wypowiedź, życzenie, święty urodziny, to jeszcze Ty, Monka, zrobimy urodziny, a później mama znajdzie jakiegoś faceta i zajdzie w ciążę. Halo? Halo, halo, Mietku. Halo, halo, Sławku. No nic się na pewno nie zmieni. Prym. Początek dorosłości. Dobrze. I teraz czas w takim razie na naszą malutką. Dodaj świeczki urodzinowe malutką. No już nie taka malutka, że Basia będzie starsza. Jeszcze Tymonka zaraz weźmiemy. To Tymek, chodź tutaj, podejdź. jej chyba chce się siku, że tak robi, co? Proszę bardzo. Wypowiedz życzenie, tam mi dziecko... Co? Jedzenie ziemi jest bardzo niezdrowe. Ktoś mi powiedział. No tak, to prawda. Dobrze. Eugenia może się spodziewać prezentu... Eee, poczekajcie. Czemu nie mogę tego zatrzymać? Eugenia może się spodziewać prezentu od Sima i imieniu Kevin. Podarunek powinien wkrótce trafić do skrzynki pocztowej. Wow, Ja nie wiedziałam takich rzeczy. Jeszcze od kogoś. Patrzcie, od od tylu ludzi, ale A, fajnie. Dobra, Basia, czy ty dostaniesz też prezenty? Smuknęłaś te świeczki? Pokaż, ja jestem ciekawa, jak Basia będzie wygląda I widzicie, tutaj też dostaje prezenty. Tylko nie wiem, co to za ludzie, to chyba tata jest jej. Wiek nastoletni, rodzina, słuchajcie, coś nowego mi tu wyszło. Super rodzic, to jest twoja aspiracja. <laughs> Uuu, ja Ci muszę zmienić te włosy, bo mi się nie podobają, jak nie wiem. Dobra, to teraz, kto tam miał mieć? Tymon chyba miał mieć urodziny jeszcze. Poka Tymona. Tak. No to teraz, ee, nie, nie. To czekajcie, to Ty wsadź tutaj świeczki. Dodaj świeczki urodzinowe. Tymon idzie powoli, ale idzie. Dawaj, dawaj, hopie. Mama. Nie kładź dziecka, Ty tutaj... O, Boże, Boże, Bożenko, co tu się dzieje? Dobra, podejdź tu i teraz e, pomoc ze świeczkami. No, i poproś, na przykład, genia. Genia ci pomoże. I znowu tutaj, ale fajnie z tymi prezentami. Ej, ej, coś tam wyskoczyło jeszcze innego. Gratulujemy założenia własnej kolekcji pierwiastków? Co? Skąd te pierwiastki się wzięły, że tak powiem? Pierwszy poziom umiejętności rodzicielskiej, tutaj widzę to była to niezły rodzic. Chodź, chodź, pomożesz temu małemu. Będzie zmuchiwanie świeczek? Mama, to by się przydało, żebyś ty tu przyszła. No ta kurde, się bawi! Nie mogę z tej baby. A nie mamy w skrzynce pocztowej prezentów, szkoda. jestem ja ciekawa jak będziesz wyglądał. Uwaga! Dzieciństwo, czeka Cię nieograniczona kreatywność i tak mam tutaj drugi poziom kreatywności umysłowej, społecznej dzięki temu, że właśnie odświeczył różne rzeczy. Społeczne Ci damy i będziesz duszą towarzystwa. A tutaj niech będzie głupek. Pokaż się. Jaki blondasek piękny. No liczny liczny, liczny. Wkładam to. Mamuśka, lecisz teraz ogarniać dziecko. A to tam poszedł. Się, Dobra, mama idzie teraz do... Zmienić sima, znaczy zmienić sima, przymierzaj stroje, o to się powinno robić. I będziemy teraz właśnie przebierać, będzie przebiureczka, a później będzie ciążeczka. No witam, słuchajcie, zanim pokażę Wam dzieciaki z bliska przebrane, e, tutaj jest strój naszej mamuski, taki nowy, myślę, że do brzuszka ciążowego będzie fajnie pasował. E, no dobrze, no to zaczniemy na początku może od Basi, która miała urodzinki i Basia wygląda tak, taka trochę pokahonta. tutaj nowa fryzurka właśnie z tego pakietu, być rodzicem, to jest jej strój codzienny, następnie mamy strój oficjalny, sportowy, tutaj też z tego nowego pakietu, bardzo fajne takie sportowe kompleciki do snu na imprezkę, no i bluzka też nowa, fajna, słuchajcie, na ramię, musicie zobaczyć te moje w ogóle odcinki, bo tam dużo rzeczy pokazywałam, dużo funkcji nowych, no i kąpielowy, no figura, sztosiwo, powiem szczerze, bardzo, bardzo dobrze się prezentuje, no i czas na Tymona, Tymon wyskoczył z włosami takimi samymi jak Tadzik, a przypomnę, że Tadzik jest w ogóle wampira. więc Tymon dostał takiego koguta i rokes, to jest jego nowy strój, znaczy nowy, Pierwszy w życiu, strój codzienny jako dziecko, i właśnie ma taką kurteczkę z tego nowego, też pakieciku. Oficjalny sportowy świr, bluzka też nowa do snu, na imprezkę, bluzka nowa, da, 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 da i do pływania. No to tak, to chyba wszystko z przebiórki. Wracamy i mam dla Was coś do pokazania. No witam wszystkich, kochani! Dzieci mi płaczą, płaczą, ale czemu one płaczą? Bo mówią, że mają urodziny dzisiaj! Urodzinowy odcinek, no ja nie wiem, no, tu się dzieje, naprawdę, naprawdę. Dobra, chopy, odchodzisz stąd, pyk, pyk. Ja jestem ciekawa, jak nasze kosmiciątka w takim razie wyglądają, to nieźle. Wyświetliło mi się, że mają urodziny podczas przebiórki, proszę bardzo, więcej opcji, postaż. Więcej opcji postaż. Kto to przylaz? To chyba ojciec, Akito. Idźmy! Idźmy stąd, jak my tutaj mamy... Nie, jednak mama nie może postarzeć. Jednak musi iść do łazienki, widzicie? Jednak lepiej, żeby tego nie robiła, bo sikaż Moje dzieci kochane, ja naprawdę was bardzo lubię, ale wiecie co? Ja myślę, że wy musicie po prostu zacząć odrabiać lekcje, żeby nie było z wami problemu. Bo na ten moment uważam, że jest za duży młyn, więc weźcie, weźcie, odrabiajcie. A ty nie musisz odrabiać w sumie, bo ty przecież. To ty siadaj tu, siadaj. E... A nie, to jest Basia, dobra, Basia jest przebrana, to Basia odrabia oczywiście. A ty nie musisz odrabiać. Dokładnie, bo ty jesteś wyprowadzona. Mama się wysikała, jeszcze na telefonie siedzi, no to nie za mamuśka. Dobra, więc opcje, postarzamy. Nie, tu na dziecku coś okay. na więcej Aha. opcji. Postaż. Idź mi stąd, idź. Basia i Tadziu się przyjaźnią, to fajnie. No wszyscy odrabiam lekcje, pięknie. A taje lody o smaku diety. Nie, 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 nie. Kosmo... czekaj, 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 czekaj. Może spodziewać się prezentu. Okej, okay, czyli te prezenty znowu wyskakują, jak on w jakiejś czapce mi to wyskoczył. O Jajku, ale jest za dużo tu rzeczy. Czekajcie, czego nie robiliśmy jeszcze? Przylepy chyba nie było i głuptaska. Ja ciek ja nie miałam jeszcze nigdy małych dzieci, zielonych, kosmitów. Jeszcze mam trójkę małych dzieci. Życzę mi powodzenia, albo właściwie laurze, żeby na zawał nie padła. No piękne twoje dziecko, no się liczne. Liczne, liczne! Dawaj, dawaj kolejne teraz. Ojejku, słuchajcie, te prezentów będziemy mieli dużo w tej skrzynce pocztowej. Może je sprzedamy, będziemy mieli na kolejne rachunki. Dobrze. E, co miał być głuptasek, bo jeszcze by tego nie było. Czarne włosy. O, dziwnie to wygląda, wiecie. Czarne włosy. A ten jakie ma? Nie widać? Dobra, no to znowu słuchajcie, lecimy do lustra. <śledzimy> i będziemy przebierać. Okej, okay, no to przebiórka była. Okazało się, że wszystkie moje dzieciaczki czarne włoski mają. Także tak wygląda Kosmi, a tak wygląda jego brat Kosmo. Czy ja w ogóle pokazałam Wam z bliska te dzieciaki wcześniejsze? Wydaje mi się, że mogłam zapomnieć, także sobie zerknijcie. No moje bliźniaki są naprawdę bardzo, bardzo podobne. Także strój codzienny, zobaczcie jest taki, a u brata taki. Więc różnią się tutaj góra, dół kolorki, no nie? Niebiesko czerwono. Bardzo mi się podoba ten pomysł, także strój codzienny. Oficjalny ubrat, oficjalny wygląda tak. Do snu i patrzcie teraz. pik pik, pik. A taki myk! I tutaj mamy yy, na imprezkę. Także git-git, przechodzimy. Good-good do gry. Dobrze. Więc słuchajcie, wyprowadzimy teraz giękę i będziemy mogli wychodzić z domu i poznawać jakiegoś nowego faceta, żeby zejścią. No to, co mamuśka wybrała się do miasta, patrzcie jakie piękne widoki, pyk, pyk. Pomyślałam, że może na siłce pozna jakiegoś fajnego, przystojnego pakera. ale zobaczcie, siłownia pusta. O to godzinie dziwne. Są tylko jakaś babka, to jakaś trenerka się kręci. Co ty robisz? Napiwki dajesz temu typowi, oglądasz występ. Znalazłeś no, faceta, Słuchajcie, mamy tutaj pana. Przemysłowa kurka z irokezem, no to normalnie więcej opcji romantyczne. Oczarujemy go na początku i będzie nasz. Czy poleci na nasz hajs? Już od nas dostał. Słuchajcie, jak to Laura chyba wyrwa na hajs tego chopa. Dobrze. Dawaj, od, od buta, szybko tutaj, flirtujemy z nim, a jak, jest bardzo flirciarski, udziel porady dotyczącej związku, być może nie, możemy tutaj wszystko poświrować, co chcemy, uwodzicielska poza na pewno się na nią skusi, jesteś teraz super, lasunka, figurka piękna, flirt, będzie, git, git, i szybko myślę, tutaj załatwimy, pocałujemy go w policzek, tak, już tam było w ogóle pierwszy pocałunek, no to krótka piłka, jak oni się rozumieją bez słów, jakiś chłop przylas. Yeah. telefon, sorry yeah. wow. potem zobaczę mm. no, czy to facet był, czy baba? chyba babka dobra, wy tutaj o, całuski, całuski, dobra, oh, jeszcze y, jeszcze go tutaj poflirtujemy i za chwilę go zaprosimy jest coś takiego, zaproś na noc możemy go zaprosić, może nam przy dzieciach pomoże O z drugiej strony jest takim trochę przypałem, dziwnie wygląda nie pasuje do życia naszej laurki. No u ciebie brzmi świetnie. No to jechanka do domu i tyle. Później go wywalimy. <laughs> tak, jestem słaniaczek. Witamy w naszych skromnych progach. No i przechodzimy oczywiście od razu do rzeczy, czyli postara się o dziecko z panem Przememem. Pięknie. Dobra, Basia kochana cura. Myślę, że możesz tutaj odrabiać lekcję, tylko no właśnie, bo nie skończyłaś. Odrabiaj lekcje, Wszyscy po kolei do odrabiania lekcji. Dokładnie. Tu już odrobiłeś? Ty nie miałeś awansu w szkole? Nie, nie, nie. Co byś chciał? Spać. To chodź spać. Ja tu się przy okazji dziećmi zajmę. Wiadomo, oni tam się zajmą też sobą. Ej, nie mamy dla chłopaka, kurde, mm, łóżka. No ale dobra, to się tym zajmiemy potem, bo on nie ma tych lekcji odrobionych na bank, więc niech to robi. Pyk. Czy tam się wszystko udaje? Ja spojrzę. Jest! I jest brudny talerz, ale akurat brudny talerz dla nas jest spoko, przyda nam się. Co się dzieje u Ciebie? Gdzie Ty tam biegasz? Dawaj do pokoju szybciuteńko, podejść tutaj. Synek bawi się ładnie, spać mu się chce. Mama zaraz stanie i Was yy, położy spać. Stawaj, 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 stawaj. Może ten facet w sumie by nam pomógł. Pomógł? Zobaczymy. Gdybyś lekcjonki, odrabiasz. Tata by Ci pomógł! Akito, gdzie idziesz? Do komputera? Bezczelny po prostu. Fajnie wygląda ta półka, tutaj tak mi się podobuje. Jest ciąży, także fajnie. Dobra, na początku robimy tak. Kładziemy jedno dziecko. O, już on się położył, spać pięknie. Dobra, to położymy drugie. Czytaj małem dziecku do snu. Niech będzie to kosmi. Nie mamy! Łóżka jeszcze jednego! Jezus Maria, ten hop mi teraz tu stoi. Jak ja postawię to łóżko? Dobra, wszystko się, słuchajcie, zgadza. Tak trochę po chińsku poustawiane te rzeczy. Jestem ciekawa, czy tutaj w ogóle oni przejdą. No ale dobra, potem to poprzestawiamy. Mama, idziesz ty tam? Nie gadaj z nim. Idź czytaj dziecku jednemu do snu, zaraz będzie drugie. Patrzcie, przyszedł do swojej córy. Oj, nie może. No i wiedziałam, że będzie jakiś mój. Teraz musi być gicik. Także zapraszam, żebyś czytała małemu dziecku do snu. Niech będzie to kosmi. Później będzie Kosmo. Oj, ta mama ma ciężkie wyzwania. Słuchajcie, z tymi dziećmi naprawdę. Jak ona jeszcze jest strasznie wymęczona, no ale dobrze, da radę. Ten poszedł spać, ja tu posprawdzam wszystko, czy są podrobione lekcje. Znów ten telefon położam sorry, ale przerwy tak sobie klikam, no nie? Eee, mamy tutaj jeszcze Tymonka, który poszedł spać do siostry, bo nie ma łóżka. No dobra, niech już śpi, już go nie budzę. Właściwie do siostry, już siostra przejmuje pokój na górze, także nieźle, nieźle. Co tam poświrowujesz? Homar z wody jesz, pięknie, no to się najesz na noc, akurat, i za chwileczkę będziesz robiła dodatkowe zaliczenie, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne. Gdzie ty idziesz? Jezus, Maria, myślałam, że on tutaj chce budzić moje dziecko. Bym się wkurzyła. Dobra, dawaj, dawaj. Te kołyski wywalmy, bo po co one tu stoją? A bo dobra, niech stoją i tak nam się nie urodzą bliźniaki, bo nie mamy na to miejsca. Jedno dziecko na razie maksymalnie. Takie limity są. A ty idziesz tu odrabiać lekcję? Okej. Okay. Chcesz powrócić do dzieciństwa? Jak najbardziej. Zapraszam. Także tutaj ten malutki, słuchajcie, jest smutny, ponieważ brakuje mu energii, mama już go utuli, do snu, już jednego utuliła. Ten tu w ogóle urzęduje w domu, ten pole spać, to niech śpi, ty byś... Aki to poszedł już, już czas na ciebie, tak myślę. Mamy w skrzynce prezenty? Nie mamy, a czy mamy w wyposażeniu prezenty? Spójrzmy. Ha. Nie mamy tutaj jakiś projekt, słuchajcie, jest. Ona ma pracę domową, ten projekt do zrobienia. Kiedy nad to zrobi? Nie mam pojęcia. Drugi poziom umiejętności, jakiegoś tam. Ty musisz pomóc jej odrabić lekcje, bo mi się wydaje, że jakoś jej to wolno idzie. Stoi, kurde. Siadaj, dziewczyno! Dzisiaj był jakiś rekord urodzin. Ile było? Raz, dwa, trzy, cztery? Było więcej? Jeszcze w ogóle brakuje, żeby ta Laura miała urodziny, ale ona to chyba nie. Jeśli teraz zatrzymał czas. A nie sześć dni do kolejnej grupy wiekowej. Czemu przecież nas ciąży. Czyż to się zatrzymywać i tak zawsze się świeciło? Może teraz jakoś są po tych aktualizacjach inaczej. Ten bawi się klockami. Nie wierzę w tych typów. Naprawdę, ci rodzice teraz, dorośli ludzie chcą się bawić. Klockami, zabawkami, lalkami, ja nie wiem. No to może Laurę wyślemy tutaj, żeby się mi się by taki miś był. Ciekawe, czy ona no by mogła to robić. No, w sumie dobrze. Tutaj zgadzam się z tym wyborem, że nie chcę. Dobra, odrabiajcie dziewczynę lekcję. Bo laurka już padnięta. Musi się wyspać na zapas. Tej się chce zabawy, chce jej się energii. Do szkoły nie zrobione żadne umiejętności. Zaraz ty pójdziesz sobie spać. Eee, a, Bacha. Trzeci poziom jedności wychowawczych bardzo szybko, bardzo sprawnie to poszło. Może pomagać dzieciom zaspokojenie potrzeb, porady wychowawcze, wszystko. Dodatkowe zaliczenie zrobione, to dawaj na górę. Trochę ci brakuje. Czy ty masz tu komputer w ogóle? Nie wiem, ma. a masz. Dobra, to pograj sobie jeszcze chwilę w grę. Słuchajcie, powiem Wam, że no to najwyżej będziemy komputery sprzedawać, bo ile mam tych komputerów? Raz. Dwa, trzy. Trzy najdroższe kąpy. No, to wszystko wiadome. A, wiem! Słuchajcie, wiem co zrobię. To jeszcze tak na koniec odcinka zrobię to. Wiem, że to już milion trwa godzin, ale sprzedamy też aby po prostu. 7 tysięcy do przodu jesteśmy. Oczywiście tutaj. U... O Jezu, u ciebie nie ma Żab dobrze dzieciaki może mają to o, cieszę się, to potem poprzerzucamy będziemy rozmnażać, także będziemy zawsze na plusie e, córka sobie jeszcze troszeczkę pogra pod szkoli tutaj pod szkoli, no przejdzie poziom kolejny zabawy ja dziękuję Wam za oglądanie odcinka 100 dzieci mam nadzieję, że się stęsknialiście musiałam zrobić taką troszeczkę przerwę żebyście zatęsknili, ale widziałam pięknie pisaliście, że chcecie te 100 dzieci chcecie, co to idzie za styl dziwny i jestem i nagrywam dla Was, także moi kochani pozdrawiam wszystkich widzów jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, czerwony przycisk, subskrybuj i dzwonek drin, drin, żeby być na bieżąco, żeby być mojej kochanej rodzince. Buziaki, do zobaczenia. Jezus Maria. Co ta baba tu robi? Pod naszym domem? No ja po prostu się boję. Myślałam, że to Wam pierwszy raz gościu idzie, także baju, baju.